Zgaszone światła. Naciśnij spację, aby zacząć. No co, no chyba się nie zesram ze strachu, bynajmniej taką mam nadzieję. Taką mam nadzieję, gram w nocy. Jest znośnie. Okej, to jest nasz dom. Mamy wyłączyć 5 świateł i spać. To jest chyba lodówka. Taka goofy jest ta lodówka, szczerze mówiąc. Pierwszy raz taką widzę. Tutaj mamy naszą kuchenkę. Wszystko spoko, no jest stół, jest lodówka, kuchenka, ale gdzie jakiś zlew, umywalka, jakiś blat, no nie wiem, gdzie ja mam sobie tutaj, o, już mam zaczynać sobie jajecznicę robić? W ogóle nie lubię jajecznicę jeść. Dobra, mamy okno, za którym nic nie widać, mamy kominek, mamy ciekawe drzewo. Mamy dość niską kanapę, która nie ma nóżek, bo po co jej nóżki? Tutaj chyba mamy jakieś wyjście na taras, coś w tym tego, ogródek. Jakiś taki amerykański dom, dobra. Oj, oj, oj. Boli mnie ten dźwięk. Ciekawe światło w ogóle. Która jest godzina? No jakoś północ chyba, nie? Chociaż się mogę nie znać, nie wiem. Chyba północ. Dobra, zgasimy to w pizdu. Nie wiem, w sumie głupio trochę zrobiliśmy. Nie mam latarki. Głupio trochę zrobiliśmy, bo tutaj mamy strych. Nie mogę wyjść na strych, niestety. Głupio zrobiliśmy, bo nie zapamiętałem sobie, jak dom wygląda. To mogłoby nam się przydać. Stół do bilarda. Kurwa, to są drogie rzeczy. Wy nawet nie wiecie, ile taki stół do bilarda może kurwa kosztować, nie? To naprawdę są drogie rzeczy. To nie są tanie rzeczy. No i sypialnia, no. Tutaj nie wiem, czy to jest jakby ta łazienka? Taka mała? Albo jakiś schowek. Tutaj mamy naszą szafę. Tutaj mamy, jak to się nazywa, kanapa, też bez nóżek. Słaby domek, to znaczy no taki niewystarczalny, że tak powiem. Mało tu jest rzeczy. I w ogóle nie ma w nim drzwi. Znaczy są drzwi, ale ja bym na przykład nie mógł mieć sypialni, w której nie mogę zamknąć drzwi. Zaśnij, przyciśnij lewy. Mogę robić tak? Mogę, dobra. Bez przesady chyba. Zobaczymy. No i dobra, zasnęliśmy, zasnęliśmy. To już jest coś. Noc druga. W ogóle śmiesznie to wygląda, jak się czcionka tutaj różni. Ale czy to jest jakiś Five Nights at Freddy's? Przepraszam bardzo. Znowu wróciliśmy o północy. No, dom się chyba nie zmienił.
Drzewka są w tym samym miejscu. Kanapy dalej nie mają nóg. Dobra. Już tutaj mniejsza. Szczegóły. Piękna grafika w ogóle. Widać, że potrzebuję to najnowszej karty graficznej. Przepraszam bardzo. Aczkolwiek ja te światło zgasiłem. Wypraszam sobie. Mogę już teraz iść na strych? Nie, na strych dalej nie mogę wejść. Okej. Nasz tutaj drogi stół do bilarda. W sypialni także nie ma nowych mebli. No dobrze. Zaśnijmy więc. A kuku. A kuku. Pikabu. No okej, no. Druga noc. No teraz już w sumie trzecia. Tylko gdzie my pracujemy, że my tak o północy wracamy? To tu już jakiś taki nieprzyjemny ambient. Nie podoba mi się to, szczególnie, że ma słuchawki na fulla. I jest 21:20. To ze strychu. Dobra, wiecie co? Mogę wejść na strych? Dalej nie mogę. Nie strasz mnie, błagam cię. Szczerze mówiąc, coraz mniej zaczynam narzekać na to, że nie można wejść na ten strych. To się nic chyba nie zmieniło. O, ktoś do mnie napisał. Poczekajcie sekundkę. No dobra. <clears throat> Trzeba tu zasnąć. A kuku. Ty kurwo jebana. Nie podobał mi się ten dźwięk. Ja nie zasnę. Bez kitu ja teraz nie zasnę.
Boże, noc czwarta, no okej, no dobra, no. Coś tu się zaczyna dziać, że tak powiem. W ogóle a propos niezaśnięcia, to tam mam taką śmieszną sytuację z życia. Dziewczyna była u mnie na noc, nie tak dawno temu i ja mam właśnie coś takiego, że łatwiej zasypiam, jeżeli ktoś do mnie mówi albo coś się dzieje, więc często sobie po prostu włączam coś do snu. I fajne jest to zazwyczaj, jeżeli to jest dźwięk lektorski, czy jakieś opowiadania, coś takiego. Wiadomo też, że nie chcę nudnych opowiadań słuchać. Dobra, już nic nie dyszy na strychu. Nie chcę nudnych opowiadań słuchać, więc albo to jest jakieś opowiadanie książek, na przykład Wiedźmina. Przyznaję, że jestem fanem. Albo creepypasty z pewnego kanału, który moim zdaniem ma najlepszy głos, czyli Arkana. I włączyłem taką creepypastę, jeżeli się uda, to w prawym górnym rogu będziecie mieli do niej linka. 23, czy tam już która. Ja zasypiam. Creepypasta dudni. Ona, która normalnie zasypia, jak gdyby nigdy nic, musi słuchać w nocy o kobiecie, która wychodzi z obrazu. Słuchaj mnie tam, kurwa, po prawo. Mogę wstać? Nie. Escape'a nie będę naciskał, bo wcześniej sprawdzałem i jak nacisnę escape, to wyjdę z gry i będę musiał zaczynać od nowa, a tego bym nie chciał. No więc ja sobie zasnąłem jak dziecko do słuchania o babce, która wychodzi z obrazu. No ona była w nocy przerażona. Legenda, noc piąta. Jak mi później opowiadała, to nie mogła spać północy, przez co się nie za bardzo wyspała i musiała to wyłączyć.
One ascended to the heavens. One stands at the gates to hell.
Ej, ej, ej.
One waiting for eternal slumber.
Czemu to jest tak głośne? Nie, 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 nie.
From the closet it can tell.
Ściszę sobie na słuchawkach tutaj. Dobra, mamy tu radio i mamy robić zdjęcia.
One ascended to the heavens. One stands at the gates to hell. One waiting for eternal slumber. From the closet it can tell. One ascended to the heavens.
Ja nie wiem, co ty gadasz, człowieku, do mnie.
One stands at the gates to hell.
Ale przestań.
One waiting for
Co w moim domu nagle robi radio?
the closet it can tell. One ascended. One stands at the gates to hell.
A taki zimny chłodek mnie przyszedł.
One waiting for eternal slumber.
Taktycznie się obejrzę do tyłu.
From the closet it can tell.
Taktycznie wezmę sobie pluszaka.
One ascended to the heavens.
Gdzie jest mój pluszak do kurwy nędzy? Chodź tu, panie kapibaro.
One stands at gates to hell.
Chodź, przytul mnie. Tak. Już będzie dobrze, tak?
One waiting for eternal slumber.
Chodź, panie kapibaro. Grasz ze mną.
From the closet it can One ascended to the heavens.
Co jest na strychu?
To hell. One waiting for eternal slumber. The closet it can tell. One ascended to the heavens.
Mogę włączyć światło?
The gates to hell. One waiting for eternal slumber. The closet it can tell. One ascended to the heavens. One stands in the one waiting.
Noc szósta. Pani Kapibaro. Co jest? Dlaczego? Nie chcę tak. That's a big no, no, no. W końcu widzę drzwi od strychu. Kurwa mać. No tak się nie bawimy. Ja pierdolę. Ciekawe, czy ja będę wypikiwał w ogóle to przekleństwo, czy tak się sobie zostawię. Nie wiem. Nie mam ogólnie zbyt dużo oczekiwań, to dajcie 5 łapek w górę i nagram kolejny horrorek jakiś. Możecie mi także jakiś polecić. Jebany stół do bilarda. Okej, no. Szybko do łuzia, szybko, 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 szybko. Nie! Tu i tak jest coraz bliżej. Zaśnij, zaśnij! No w sumie lepiej nie zasypię. Człowieku, ty widzisz, co jest przed tobą? I ty próbujesz spać normalnie. Raz miałem taką sytuację, że śpię, a ja naprzeciwko łóżka mam pokój inny. I drzwi było do niego otwarte. Ten pokój jest w ogóle do remontu. I zamknij ten ryj! I próbuję tak sobie zasnąć. Creepypasta oczywiście leci klasycznie. I tam nagle tynk ze ściany ucieka, nie? No weź ty się kurwa zabij. Co to jest właściwie? Co ty masz na rączce? He? Co to za wieszak? Idź sobie! Mogę cię jakoś odgonić? Nie wiem, kurwa. Wypierdalaj! Zrób mi kanapkę.
To już jest na moim łóżku, tak? Patrz, klikam i zasypiam. Kurwa. Kliknę i zasnę. Jeszcze raz. Zasnąłem? Czemu ekran robi się czerwony? Panie Kapibaro? Czy on mnie dusi we śnie? No i faktycznie światła są wyłączone. I co to tyle? Jak teraz zacznę, to... Noc pierwsza, ale coś się zmieni tu? Będzie jakaś puenta? No nie no, nic się nie zmieniło. Kanapy dalej nie mają nóg. Ja pierdolę.